Cześć, z tej strony Barkas kropka p l w kolejnym odcinku Historia Mundiali, gdzie omawiam chronologicznie wszystkie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, grając jednocześnie FIFA dwadzieścia jeden na konsoli P S cztery. I tak samo jak to bywało w poprzednich odcinkach, e, rozegram mecz finałowy, tym razem będzie to mecz pomiędzy drużynami Urugwaju i Brazylii. Zatem zapraszam na czwarte Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, które odbyły się w Brazylii w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Dzisiejszy mecz rozegram drużyną Urugwaju, bowiem to właśnie Urugwaj triumfował w mundialu w Brazylii. Em, natomiast S I przeciwnika ustawiłem na poziomie zawodowiec. Oczywiście składy obu drużyn, e, są współczesne i nie mamy tutaj zawodników, którzy ponad siedemdziesiąt lat temu rozegrali finał na Maracanie. Ale myślę, że ten mecz będzie równie emocjonujący, więc gorąco zapraszam do oglądania, a ja zaczynam moją opowieść. Poprzednie Mistrzostwa Świata odbyły się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym i na skutek, ym, zawieruchy wojennej, ym, przerwa w rozgrywkach trwała dwanaście lat i, i na pierwszym powojennym kongresie FIFA powierzono organizację mundialu Brazylii. Na tym samym kongresie dokonano również, e, zmiany w systemie gier finałowych i zamiast systemu pucharowego przyjęto wariant rozgrywek grupowych. Po raz pierwszy do eliminacji Mistrzostw Świata przystąpiły drużyny z Wysp Brytyjskich. W wyniku wewnętrznych eliminacji do turnieju finałowego awansowała Anglia i Szkocja, z tym, że ta druga, ym, zrezygnowała z wyjazdu do Brazylii. Obrońcy tytułu Włosi przystąpili do Mistrzostw Świata w mocno osłabionym składzie, bowiem wiosną roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego w katastrofie lotniczej zginęła ekipa drużyny Torino, która miała w swoich szeregach wielu reprezentantów kraju. Zakwalifikowanych szesnastu zespołów narodowych do Brazylii dotarło zaledwie trzynaście, bowiem oprócz Szkocji wycofały się również Turcja i Indie. Jednak organizatorzy zdecydowali, że zachowają grupy w takim kształcie, w jakim były, i dwie grupy liczyły po cztery zespoły, jedna trzy, a Urugwaj znalazł się w grupie tylko z Boliwią. Większość reprezentacji zmuszona była pokonywać duże odległości pomiędzy poszczególnymi arenami Mistrzostw Świata, co przełożyło się na zmęczenie i kondycję zawodników podczas mundialu. W tym względzie Brazylia, gospodarz turnieju, była faworyzowana, bo jeden mecz rozegrała w São Paulo, a pozostałe w Rio de Janeiro, gdzie z okazji mistrzostw wybudowano największy stadion na świecie, Maracanę, mogącą pomieścić dwieście tysięcy kibiców. Zerknijmy na nasz mecz. Przed chwilą miałem no, niebywałą okazję na strzelenie bramki. Mój zawodnik był sam na sam z golkiperem Brazylijczyków. No niestety E, bramkarz wybronił to i nadal jest wynik zero do zera. Jeśli chodzi o grę FIFA dwadzieścia jeden, drużyna Brazylii jest notowana wyżej niż Urugwaj, więc spodziewam się no, sporych kłopotów i hmm, ciężko mi będzie ten mecz wygrać. Ale oczywiście nie poddaję się, właśnie przeprowadzam szybki atak środkiem boiska, minąłem zawodników, strzał jest! Jest! jeden zero! W finale Mistrzostw Świata w Brazylii Urugwaj prowadzi z gospodarzami jeden do zera. Piękna bramka. Jeszcze raz oglądamy ten piękny rajd Urugwajczyka zakończony bramką. Brazylijczycy zaczną zaraz od środka, natomiast ja kontynuuję opowieść o Mistrzostwach Świata z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Jak wcześniej wspomniałem, w pierwszej fazie turnieju drużyny zostały podzielone na grupy. Tych grup były cztery i z każdej awansowała tylko jedna drużyna do grupy finałowej. Zmagania na mundialu rozpoczęto dwudziestego czwartego czerwca meczem grupy A Brazylia-Meksyk. No tutaj wynik był do, raczej do przewidzenia. Brazylijczycy wygrali cztery zero. Później Canarinhos grali jeszcze ze Szwajcarią, z którą dosyć szczęśliwie zremisowali dwa dwa i pokonali Jugosławię dwa zero. Tym samym z pierwszego miejsca Brazylia awansowała do grupy finałowej. W grupie B mocno rozczarowała Anglia, która uważana była za jednego z faworytów do zdobycia Pucharu Świata. Po łatwym zwycięstwie z Chile dwa zero Anglicy niespodziewanie ponieśli porażkę z Amerykanami, a całości nieszczęścia dopełniła przegrana z Hiszpanią. Co prawda gracze z Wysp Brytyjskich przegrali tylko jeden zero, ale to wystarczyło, żeby Hiszpanie awansowali do grupy finałowej. Zerknijmy na chwilę na nasz mecz. Atak prawym skrzydłem. Spróbuję to jakoś tu ładnie wyprowadzić. Może tu uda mi się znaleźć uliczkę, w którą skoczy jakiś zawodnik. Strzał! Ach, nie, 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 nie. Nic z tego nie wyszło. No trudno, nadal jeden zero. Urugwaj prowadzi z faworyzowaną Brazylią, która chyba ma trochę więcej z gry. Częściej atakują Brazylijczycy. Teraz znowu tutaj niebezpieczna akcja. Mam nadzieję, że moi obrońcy sobie z tym poradzą. Bardzo dobrze są wyszkoleni technicznie Brazylijczycy. Teraz niebezpiecznie, podanie. Ach, na szczęście udało się zażegnać niebezpieczeństwo. Tymczasem ja przechodzę do omawiania grupy C finałów Mistrzostw Świata w Brazylii z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego.
W tej grupie zagrały tylko trzy drużyny. Szwecja, która była aktualnym mistrzem olimpijskim, Włochy i Paragwaj. Rywalizacja w tej grupie okazała się niezwykle zacięta. Włosi, pomimo osłabienia, gdyż jak wcześniej wspominałem, wielu zawodników reprezentacji zginęło w wypadku lotniczym, postawiła się drużynie Szwecji i w bardzo zaciętym meczu Szwedzi wygrali tylko trzy dwa. W kolejnym meczu Włosi pokonali Paragwaj dwa zero, natomiast Szwecja sensacyjnie zremisowała dwa dwa, ale tak czy inaczej to mistrzowie olimpijski awansowali dalej. Teraz niezwykle niebezpieczna sytuacja, Brazylijczycy przy piłce. Ach, straciłem bramkę. Oj, niedobrze, niedobrze. jeden jeden. No tutaj zawodnik brazylijski zakręcił moimi obrońcami, no nie miałem szans tego wybronić. No ten gol dla Brazylijczyków skomplikował sytuację. Mecz jakby zaczyna się od nowa. Znowu trzeba konstruować ataki, znowu trzeba szukać tej okazji bramkowej, a jak powiedziałem, jest niezwykle ciężko, bo Urugwaj nie jest tak dobrą drużyną jak Brazylia. Ale nie zamierzam się poddawać, będę szukał swojej szansy i zamierzam ten mecz wygrać. Jak wspominałem w poprzednim odcinku Historia Mundiali, niedawno dopiero przesiadłem się z FIFA dwadzieścia na FIFA dwadzieścia jeden i jeszcze do końca nie rozpracowałem ruchów zawodników, pewnych zagrań, które w FIFA dwadzieścia były standardowymi, tutaj nie za bardzo wychodzą. Częściej wychodzą kiwki w obronie, łatwiej wejść ślizgiem, więc jeszcze cały czas uczę się tej nowej wersji gry. Ale widzę, że z każdym kolejnym meczem idzie mi to coraz lepiej. Coraz lepiej gram w tą nową wersję FIFA i przez to wydaje mi się, że mecze są, te mecze, które Wam prezentuję, są coraz bardziej atrakcyjne. Natomiast jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata w Brazylii w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym została nam do omówienia grupa D, gdzie spotkały się tylko dwie drużyny. Pierwszy mistrz świata Urugwaj spotkał się z Boliwią, ze słabą Boliwią i bez problemu pokonał ją aż osiem do zera. I tym samym awansował do rundy finałowej. Natomiast w moim meczu mamy przerwę, minęło czterdzieści pięć minut, wynik jeden do jednego. Jeśli chodzi o statystyki, to tak jak przypuszczałem, Brazylijczycy przeważają, mają pięćdziesiąt siedem procent posiadania piłki. Na bramkę Urugwaju oddali cztery strzały, w tym jeden celny, który zakończył się golem. Natomiast moja drużyna czterdzieści trzy procent posiadania piłki, dwa strzały na bramkę, dwa celne, w tym tylko jeden gol.
Sędzia gwizdkiem rozpoczął drugą połowę. Mam nadzieję, że te statystyki będą lepsze, oczywiście na korzyść mojej drużyny. My tymczasem przechodzimy do omawiania grupy finałowej na czwartych Mistrzostwach Świata, które odbyły się w Brazylii. W finale spotkały się cztery drużyny. Urugwaj, silna drużyna, pierwszy mistrz świata w piłce nożnej. Brazylia, gospodarz turnieju. Szwecja, aktualny mistrz olimpijski i Hiszpania, która zawsze sprawiała kłopoty najsilniejszym reprezentacjom. Szykowały się pasjonujące mecze, bo każda drużyna miała grać z każdą. A układ tabeli końcowej miał odzwierciedlać podział medali. Gospodarze turnieju, Brazylijczycy, rozpoczęli od mocnego uderzenia, wygrywając ze Szwecją siedem do jednego. W tym meczu Ademir strzelił cztery gole. W tym samym dniu Urugwaj, który pretendował do tytułu mistrzowskiego, tylko zremisował z Hiszpanią dwa do dwóch. Należy dodać, że Urugwaj przegrywał w pierwszej połowie jeden do dwóch i dosyć szczęśliwie ten remis wyciągnął pod koniec spotkania. Kolejne mecze odbyły się cztery dni później. I znowu Brazylia gromi swojego przeciwnika, pokonuje Hiszpanię aż sześć do jednego. W drugim meczu spotyka się Urugwaj ze Szwecją. I podobnie jak to miało miejsce w meczu z Hiszpanią, Urugwajczycy przegrywają pierwszą połowę jeden do dwóch. W drugiej części spotkania biorą się za odrabianie strat i najpierw w siedemdziesiątej siódmej minucie strzelają bramkę na dwa do dwóch, a na sześć minut przed końcem Miguez wyprowadza drużynę Urugwaju na prowadzenie i mecz kończy się zwycięstwem, dość szczęśliwym zwycięstwem Urugwaju trzy do dwóch. Dzięki takim wynikom spotkań tak się złożyło, że ostatnie mecze tej grupy finałowej są zarazem meczami o trzecie miejsce i o Puchar Świata. W pierwszej parze na stadionie São Paulo szesnastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku spotkały się Szwecja z Hiszpanią. I tak naprawdę Hiszpanii wystarczył remis, żeby sięgnąć po trzecie miejsce Mistrzostw Świata. Niestety e, ulegli aktualnym mistrzom olimpijskim Szwedom trzy do jednego, przegrywając pierwszą połowę dwa do zera. Zacznę omawiać mecz finałowy. Spójrzmy, co dzieje się tutaj w naszym spotkaniu FIFA dwadzieścia jeden. Brazylijczycy szturmują bramkę Urugwajczyków. No nie wygląda to dobrze. Podanie. Ach, udało się mojemu bramkarzowi wyciągnąć ten kąśliwy strzał. I teraz jest szansa na kontratak. Lewą, lewą stroną. Spróbuję to do środka przerzucić. Podanie na skrzydło. E, może coś z tego uda się wyciągnąć. Spróbuję piłkę na pole karne zagrać. Zwód. Sam na sam. Jest! Jest dwa do jednego. Udało się. Piękna akcja, piękna kontra zespołu Urugwaju. Skutkuje strzeleniem bramki na dwa jeden. I dzięki temu Urugwaj wychodzi na prowadzenie, a ja postaram się ten wynik dowieść do końca.
A my przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, do Rio de Janeiro w Brazylii, na słynny stadion Maracana, na którym zasiadło prawie dwieście tysięcy ludzi, żeby oglądać finałowy mecz Mistrzostw Świata pomiędzy Brazylią a Urugwajem. Oczywiście faworytem była Brazylia. Nie dość, że grała na swoim stadionie, to w dwóch meczach tej fazy finałowej pokazała, że miażdży swoich przeciwników. Natomiast Urugwaj, dwa mecze, które, z których jeden zremisował dosyć szczęśliwie, drugi też dosyć szczęśliwie wygrał. Oczekiwania w Brazylii były ogromne. Fachowcy, dziennikarze, kibice jeszcze przed meczem koronowali swoich piłkarzy na mistrzów świata. Maracana wypełniła się niemal w całości i do teraz jest to niepobity rekord frekwencji. I tak jak można było się tego spodziewać, Brazylia ruszyła do ataku i kiedy w czterdziestej siódmej minucie e, zdobyli bramkę, Maracana oszalała ze szczęścia i wydawało się, że już nic złego nie może ich spotkać. A jednak Brazylijczykom w tym meczu wystarczył remis, żeby zdobyć Mistrzostwo Świata, więc na tą chwilę, gdy prowadzili jeden zero, to Urugwajczycy musieli strzelić aż dwie bramki, żeby odebrać im ten puchar. Ale pewni siebie Canarinhos zaczęli grać bardzo chaotycznie, a przeciwnicy coraz śmielej sobie poczynali i groźnie atakowali ich bramkę. W sześćdziesiątej ósmej minucie Schiaffino strzela wyrównującą bramkę, ale to nadal Brazylijczycy są bliżej e, osiągnięcia sukcesu, zdobycia Mistrzostwa Świata. Jednak na dziewięć minut przed końcem urugwajski napastnik dostrzegł źle ustawionego bramkarza Brazylii i lobem posłał piłkę nad nim prosto do siatki. Stadion zamarł. Gospodarze rzucili się do odrabiania strat, do desperackich ataków, które jednak rozbijały się o urugwajski mur obrony. Piłkarze Urugwaju wyłączyli z gry najgroźniejszego strzelca Ademira, który w tym turnieju został królem strzelców, a w jednym ze spotkań strzelił aż cztery bramki. Ademir przez całe swoje życie związany był z klubem Vasco da Gama Rio de Janeiro, więc tak naprawdę grał u siebie. No, został jednak brutalnie zneutralizowany przez urugwajskich obrońców. Urugwajczycy do końca kontrolowali to spotkanie i nie dali sobie wydrzeć tego zwycięstwa. Zostali mistrzami świata w piłce nożnej. Po ostatnim gwizdku Maracana zamilkła. dwieście tysięcy kibiców w milczeniu wpatrywało się w swoich zawodników, nie mogąc uwierzyć w to, co się stało. Brazylijczycy byli załamani. Ich odwieczny rywal, Urugwaj, po raz drugi zdobył Mistrzostwo Świata i to na ich własnym stadionie.
Dla kibiców brazylijskich to był koniec świata. E, zgubiła, Brazylijczyków zgubiła pycha. E, Gazeta O Mundo przed dzień finału opublikowała zdjęcia drużyny z podpisem Oto mistrzowie świata. Ponoć ówczesny kapitan Urugwaju miał kupić kilkadziesiąt e, egzemplarzy tej gazety i polecić kolegom zespołu, żeby je obsikali. Piłkarze brazylijscy z bohaterów nagle stali się wrogami publicznymi. Urugwaj stał się przeklętym rywalem, a Maracana przeklętym stadionem. Brazylijczycy na swój triumf musieli czekać jeszcze długo, ale to w następnych odcinkach Historia Mundialu. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Cześć.